Ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na założenie biznesu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj porozmawiamy sobie, o jakie środki możesz się ubiegać, bo niedawno uległy aktualizacji. Będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Nie wiem dlaczego, ale ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które lajkuje, komentuje i udostępnia moje materiały, jeszcze nie włączyło subskrypcji. Zrób to i pomóż mi docierać do nowych osób. Dzięki temu będę mógł produkować dla Was więcej przydatnych filmów z informacjami o dotacjach i biznesie. Mamy dobrą informację, G U S ogłosił oficjalnie przeciętne wynagrodzenie w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale jak to się ma do dotacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Ano tak, że spora część z nich jest w bezpośredniej korelacji z przeciętnym wynagrodzeniem. Ogłoszone przeciętne wynagrodzenie to osiem tysięcy pięćset czterdzieści osiem złotych brutto. W związku z tym spora część dotacji uległa podwyższeniu. Omówmy te zmiany. Na początek najpopularniejsze dofinansowanie na założenie działalności gospodarczej, czyli z Urzędu Pracy. Jest ono skierowane dla osób bezrobotnych, które nigdy wcześniej nie otrzymały dofinansowania na założenie działalności gospodarczej. Maksymalna kwota tej dotacji to sześciokrotność przeciętnego wynagrodzenia, czyli na chwilę obecną przekroczy pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jest to bardzo uniwersalne dofinansowanie i pozwala finansować sporą część Waszych pomysłów na biznes. Wszystkie dotacje na start omówiłem w poprzednich materiałach, więc zapraszam Cię do obejrzenia, zapoznania się z większą ilością szczegółów na ten temat. Alternatywą dla dotacji Urzędu Pracy będzie dotacja z P F R O N. I tutaj maksymalna kwota jest do piętnastokrotności przeciętnego wynagrodzenia. Na chwilę obecną to ponad sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Zasady przyznawania, a także przeznaczenia środków będą w każdym powiecie tożsame z dotacją z Urzędu Pracy. Kolejna dotacja, która jest nie bezpośrednio związana z zakładaniem działalności gospodarczej, ale może pomóc, to bon na zasiedlenie. I na chwilę obecną bon na zasiedlenie kierowany jest dla osób poniżej trzydziestego roku życia, które oczywiście są bezrobotne i zamierzają zmienić miejsce pracy o osiemdziesiąt kilometrów od miejsca zameldowania lub trzech godzin dziennie dojazdu. Maksymalna kwota bonu to dwukrotność przeciętnego wynagrodzenia, więc na chwilę obecną przekracza siedemnaście tysięcy złotych. Dużym plusem tego dofinansowania jest to, że nie rozliczamy się z ani jednej złotówki. I ostatnie fundusze, które uległy aktualizacji ze względu na zwiększenie przeciętnego wynagrodzenia, to preferencyjna pożyczka wsparcie w starcie i tu występują aż dwa limity. Przede wszystkim maksymalna wysokość, która jest do dwudziestokrotności przeciętnego wynagrodzenia, co na chwilę obecną przebija sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Drugi limit dotyczy maksymalnego umorzenia dla osób bezrobotnych, które wcześniej Nie otrzymały żadnego dofinansowania bezzwrotnego na start biznesu. Maksymalne umorzenie to też sześciokrotność przeciętnego wynagrodzenia, czyli podobnie jak w dotacji z Urzędu Pracy. Przypominam, czyli ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Dla bardziej zapoznanych w tematyce dotacji na pewno przyjdzie do głowy jeszcze jedno dofinansowanie. To z lokalnych grup działania, czyli dla osób z miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców. No ale tutaj niestety, ale maksymalna kwota nie uległa zmianie i wciąż jest w widełkach między pięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.
Jeżeli masz pytania związane z dotacjami albo dotacją na swój biznes, oczywiście śmiało pisz w komentarzu. Jeżeli pewne pytania będą się powtarzać, to na pewno przygotuję o tym osobny materiał. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!